Cześć, drodzy traderzy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak SmartInvestStudio.com może wspierać Was w inwestowaniu, oferując szeroki wachlarz narzędzi handlowych i zasobów edukacyjnych. Pozostańcie z nami, aby dowiedzieć się, jak wykorzystać codzienne wiadomości, sygnały rynkowe, analizę fundamentalną oraz e-książkę, aby osiągać większe sukcesy na rynku Forex. Na początek omówmy codzienne wiadomości. Bieżące wydarzenia, takie jak zmiany geopolityczne, decyzje banków centralnych czy inne wiadomości ekonomiczne, mają ogromny wpływ na rynek. Dzięki codziennym wiadomościom na SmartInvestStudio.com możecie śledzić, co dzieje się na świecie i jak to wpływa na ceny walut. Informacje te pomagają przewidywać ruchy rynkowe i podejmować świadome decyzje inwestycyjne. Dobrze poinformowany trader to skuteczniejszy trader. Następnie przejdźmy do sygnałów rynkowych. Sygnały dostępne na platformie SmartInvestStudio.com pomagają w zidentyfikowaniu potencjalnych punktów wejścia i wyjścia z transakcji. Dzięki analizie technicznej i trendom rynkowym możecie podejmować bardziej świadome decyzje i optymalizować swoje strategie. Sygnały te pomagają w skróceniu czasu podejmowania decyzji oraz w maksymalizacji potencjalnych zysków. Nie możemy zapomnieć o analizie fundamentalnej. Analiza fundamentalna to klucz do zrozumienia długoterminowych trendów rynkowych. Pozwala zrozumieć, jakie czynniki, takie jak wskaźniki ekonomiczne, stopy procentowe czy wydarzenia polityczne, wpływają na wartość walut. To narzędzie, które każdy trader powinien znać i stosować, aby podejmować bardziej strategiczne decyzje inwestycyjne. Na koniec przedstawiamy Wam naszą e-książkę, wszechstronne źródło wiedzy, które dostarcza dogłębną wiedzę na temat handlu. E-książka jest wartościowym przewodnikiem dla każdego tradera, zarówno dla początkujących, jak i dla doświadczonych. Zawiera techniki, które poprawiają wyniki handlowe, omawia psychologię inwestowania oraz oferuje praktyczne porady, które możecie wykorzystać w codziennym tradingu. Podsumowując, SmartInvestStudio.com to platforma, która oferuje pełen wachlarz narzędzi, aby pomóc inwestorom skutecznie zarządzać swoimi portfelami, od codziennych wiadomości, przez sygnały rynkowe, analizę fundamentalną, aż po e-książkę. Dzięki temu wasze decyzje inwestycyjne będą oparte na rzetelnej wiedzy i przemyślane. Jeśli spodobał Wam się ten film, subskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym wideo.